I właśnie, mamy tu jakiś komentarz, pytanie w zasadzie od Feliksa. A chrypka od lat, to znaczy po powikłaniach zdrowotnych, operacja na gardle. Czy da się to jakoś... E, wiesz co, mam mało danych, <laughs> więc nie powiem Ci, czy na sto procent się da, ale da się na, myślę, że tak siedemdziesiąt osiemdziesiąt <laughs> bez, bez e, wyników badań. Nie? Trzeba by było najpierw sprawdzić, co tam się rzeczywiście stało, bo e, jeśli to jest porażenie nerwu, jeśli to jest unieruchomienie któregoś fałdu, to ewentualnie da się to zrobić niekoniecznie terapią, znaczy terapią głosu też, ale, ale są też inne możliwości takiego medycznego działania. Więc najprawdopodobniej się da, natomiast trzeba by było sprawdzić, czy na pewno. I niestety ja teraz nie jestem w stanie tak na sto procent odpowiedzieć. Ale ja i tak zachęcam do sprawdzenia tego, bo generalnie może to być, e, mogą to być różne tam dziwne rzeczy się dziać, więc zawsze warto sprawdzić. A nuż się da z tej chrypki wyjść też.